Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Newcastle. Yy, oczywiście na wstępie proszę Was o zostawienie lajka, suba i dzwonka, komentarza, yy, żeby była aktywność na kanale, yy, bo to pomaga w rozwoju. Yy, jeśli Wam się podoba oczywiście. Yy, no teraz nas czeka mecz z Lazio Rzym. No w tej Lidze Mistrzów mamy powoli dosyć bezpieczną sytuację, więc możemy sobie pozwolić tu na pewne rotacje. Martwi mnie ten Declan Rice, że on ma cały czas minusa. Remisujemy dwa do dwóch, Hazard, Chiesa. Pięknie. Znaczy nie piękny wynik, ale fajnie, że Chiesa i Hazard strzelają. Hazard się odnajduje na nowej pozycji. Mamy tu jakieś mecze teraz. Standardowo <laughs> szybka symulacja. Wygrywamy dwa do zera, Hazard i Vlahović z bramkami. No w tej lidze tak w kratkę nam idzie, więc trzeba zbierać te punkty. Tutaj eliminacje. No szybko symulujmy. Wygrywamy cztery do jednego bez problemów. Mniejsza z tym na razie. Tam można się będzie pobawić. Nie trochę, ale nie teraz. Teraz skupmy się na Newcastle. Przegrywamy trzy do jednego z Sheffield. Z kim my graliśmy? Chyba z Sheffield United. Jak dobrze pamiętam. Eee, no ale dobra. Liczymy na odkucie w Lidze Mistrzów. Neymar zawieszony. Niech go ktoś tam zastąpi. Wygrywamy jeden do zera. No ciężko nam idzie ostatnio. Bardzo w kratkę gramy. Nie do końca rozumiem, czemu Jovic zagrał na skrzydle, skoro mówi o nowej pozycji. To też tam musiał zagrać, tak podejrzewam. To jest zepsute. Szkoda, że oni to zepsuli, no ale co zrobisz? Znowu tracimy punkty w lidze. Nieciekawie, nieciekawie. Nie, nie, ro-, nie rozumiem ich zmian tutaj.
Mm. Ile punktów tracimy do lidera? Aż dziewięć. Ale to jest do odrobienia, jak pokazał to zeszły sezon. E, a my? My sobie zagramy w tym meczu. Zagramy sobie. Chiesa świetnie wypuszczony teraz. Jest sytuacja dla Newcastle. Federico. Federico bomba. Obronił bramkarz. Neymar. Federico. Federico dośrodkowanie. I co tu się wydarzy? Niestety nic. Albo jeszcze Declan. Declan, fatalne było to podanie. Neymar. Declan ostro. Czerwoną kartkę zgarnął Declan. No i sprawy się komplikują. Vlahović. Świetnie Chiesa teraz. Federico Chiesa. Poprzeczka. <clears throat> Jak to mogło nie wpaść? Ładnie teraz Reguilon do Neymara. <clears throat> Ale czy Neymar to wykorzysta? Neymar, Neymar. Broni Leno. James, James do Vlahovicia, Vlahović. Znowu nie ma bramki, znowu poprzeczka. Jaki to jest pech. Jović! Jović, gol! On to zrobił, w końcu się udało. Przełamać tą niemoc. W dzisiejszym meczu. Ależ to podanie Solera było fenomenalne. Wypatrzył Jovicia, ale też trzeba docenić ruch Jovicia. Tego się oczekuje od zmiennika. Messi. Luka Jović do Neymara. I Neymar wychodzi prawie sam na sam. Neymar, Neymar, Neymar! <clears throat> Nie dokręcił tego tak jak powinien. Messi, to jest może ta akcja na dwa zero. Soler. Messi, Messi do Jovicia. Jović, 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 on to zrobił. Zamknął to spotkanie. Messi. Asysta, Jović, druga bramka w tym meczu. I wygrywamy z Arsenalem, wygrywamy. W końcu z trudnym rywalem udało się wygrać. Pokazaliśmy charakter w tym meczu, grając w osłabieniu. Declan zachował się nieodpowiedzialnie. Zachował się jak dekiel. Ale wygrywamy, wygrywamy. I odrabiamy straty. Teraz podtrzymać dobrą passę i wygrać z, z Wilkami.
Liczymy na zwycięstwo. I wygrywamy, wygrywamy. Messi znowu. To jest ostatnia kolejka. Już mamy pewny awans, więc można wystawić tutaj rezerwowych. No i szybka symulacja i wygrywamy dwa do zera. Hazard, yy, Messi jest, jeszcze wszedł i strzelił bramkę. A więc wygrywamy. Wygrywamy te starcie w grupie. Yy, awansowaliśmy bez porażki. W tej Lidze Mistrzów nam idzie całkiem dobrze. W lidze nas czeka starcie teraz z liderem. Eee, będzie to bardzo ciężki mecz. Ale ten mecz sobie rozegramy znowu. Będą aż dwa spotkania w tym odcinku. Jako że ostatnio były trochę krótsze te odcinki. Teraz e, myślę, że ten będzie nieco dłuższy. No ale zobaczmy, zobaczcie, jaki ten atak jest potężny. Dobra, gramy. Ale szczęście teraz mieliśmy. Matko, co tu się dzieje? Ależ Manchester presuje. Jesteśmy w stanie wymienić dwóch podań. Ronaldo nawet pressing robi. Neymar. Ładny przerzut do Leo Messiego. Leo Messi ściga się z Gają, no ale jest bez szans. Neymar. Ładnie Neymar. Odegaard do Neymara. Neymar! Broni bramkarz. Vlahović ładnie się rozpędził. Do Leo Messiego. Co zrobi Leo? Leo! Fatal. Nie wiem. Nie wiem, co ja miałem w głowie. Vlahović, Odegaard. Odegaard, ależ ma teraz miejsca. Odegaard! Norweg to wykorzystuje. Wychodzimy na prowadzenie. Ależ się zrobiła dziura w defensywie Manchesteru United. Wszyscy poszli za Solerem, a Odegaard zrobił co musiał. No musiał to wykorzystać po prostu. Neymar do Messiego. Messi, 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 ale strzał. Neymar wywalczył jeszcze ten rzut rożny. Odegaard dośrodkowanie, ale tam było blisko, ale nikogo nie było ostatecznie.
Neymar, Vlahović, Vlahović, Vlahović! Ależ się zostawił. I on to wykończył. Jest dwa do zera. Messi świetnie wypuszcza Jamesa. Co zrobi James? James, dośrodkowanie do Neymara, ale no Neymar ciężko mu wygrać główkę z Wan-Bissaką. Messi. Messi, ale strzał! Ale Henderson broni. Neymar. Neymar. Co wymyśli Brazylijczyk? Brazylijczyk strzela, jest trzy do zera. Neymar może zatańczyć sambę. Chociaż to chyba nie jest samba, ale mniejsza z tym, ważne, że zatańczył dla nas po tym pięknym strzale. trzy do zera z liderem. Świetny mecz. W końcu. Ależ wypuścił Soler Neymara. Neymar to jest sytuacja sam na sam. Neymar. Vlahović. Jest cztery do zera. Kompletna deklasacja w meczu z liderem ligi. Reguilon, ależ wypuścił Neymara. Neymar. Neymar. Neymar, Vlahović. Vlahović. Koniec, wygrywamy cztery do zera z Manchesterem United, który jest liderem ligi. Jeszcze nas czeka mecz z Szerszeniami, który wygrywamy dwa do jednego. Vlahović i Messi z bramkami. Szybka symulacja z Fulham, tylko jeszcze pozmieniamy tutaj paru piłkarzy, żeby trochę sobie odpoczęli. trzy jeden wygrywamy, bardzo pewne zwycięstwo. No i przed nami ostatni mecz tego odcinka, ćwierćfinał Pucharu. Ćwierćfinał Pucharu, w którym zagrają rezerwowi, no jakby inaczej. I szybka symulacja z Leicester. Wygrywamy jeden do zera. Messi strzelił bramkę znowu. No i wygrywamy. Gramy w półfinale. W półfinale nie zauważyłem, z kim możemy zagrać. Jest jakieś ryzy-, ryzyko utraty piłkarza, ale ten piłkarz nas, nas kompletnie nie interesuje. Jeszcze tylko chciałbym zobaczyć, jak wyglądają statystyki. Messi najwięcej goli.
Dobrze, w miarę dobrze sobie radzą z Neymarem. Po dziewięć goli i trochę asyst. No i dobra, jakoś to, jakoś to idzie. Ja wam dziękuję bardzo za ten odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, suba i, i komentarz, i dzwoneczek. Widzimy się już niedługo. Cześć.